I tak dotarliśmy w sumie do miejsca kawiarni sztuki, galerii sztuki.
Kawiarnia i galeria sztuki w jednym.
W jednym. Tak jest, dziękuję. Gypsy?
Lost Gypsy.
Lost Gypsy. Tak, i tu wiele rzeczy podobno można dotknąć. Coś się dzieje. Sztuka dla sztuki. Przed chwilą widzieliśmy gang gwoździ również i zaraz zobaczymy, co tu ciekawego. Napijemy się przede wszystkim również kawy. Wesprzemy to miejsce, ale tu jest no chyba konkretna filozofia i kreatywność nieograniczona po prostu przez artystę. Zobaczmy. Shall I put it in?
Na drugim końcu świata, proszę bardzo, mamy polską książkę. Jesteśmy po Gypsy Cafe, szalonym miejscu, które w sumie, no, nie wiem, odbiera mowę trochę, tyle tam się działo, więc troszkę teraz zmieniamy klimat na bardziej taki wyciszający. Jak widzicie, już idziemy gdzieś.
Jak jesteśmy na szlaku, gdzieś się kręcimy tutaj, idziemy klasycznie w stronę teraz wodospadu kolejnego tutaj na nasz.
Purakaunui
Tak to się nazywa, ale jeszcze może dwa słowa do tego, co byliśmy w tym miejscu.
do Los Gypsy Cafe.
Co? Tak, może coś powiesz.
No, bardzo interaktywne miejsce na zasadzie tego, że wiele rzeczy tam można dotknąć.
Co według ciebie? Poruszyć?
Dzieje się reakcja, tak? Po tym, co my zrobimy, później coś innego się dzieje. Refleksja chyba największa jest taka, że tylko kreatywność nas ogranicza.
Tak, daje do myślenia właśnie w ten sposób, że ile rzeczy szalonych można zrobić, trochę less waste, zero waste, też przerobionych, stworzonych, także
Tym bardziej też właśnie wiele wykorzystano takich rzeczy naturalnych, nie wiem, muszelki, jakieś patyczki, monety. To znaczy monety nie są naturalne, ale właśnie patyczki, jakieś glony, no po prostu
zrecyklingowanych. Wiele rzeczy takich zrecyklingowanych też właśnie i no właśnie
tak, tak. My tutaj o Peshopy mówimy, że to jest coś wow, a jednak takie Los Gypsy Cafe, no pokazuje, że tak, jest to właśnie miejsce, jest i kawiarnią, i właśnie galerią sztuki.
taka galeria, taka sztuki, można powiedzieć, że jest muzeum i teatr też przy okazji, tam dodatkowo płatny.
Jest też część właśnie płatna.
A to akurat ta galeria była bezpłatna. Ale właśnie to, co Monia powiedziała, że wszystkiego praktycznie można dotknąć, przełączyć, włączyć, wyłączyć, coś się zaświeci, coś się zaświeci, coś się dzieje, kolejka wokół, bo w ogóle to muzeum też jest w samochodzie, w kamperze ogromnym, wielkim.
Wiele przycisków, tak.
O, jeszcze punkt widokowy. Jest jakby w kamperze przerobionym wielkim samochodzie i tam jest to muzeum. <laughs> Ludzie z tyłu mi pomachali.
<laughs>
No, ale faktycznie Jest to szalone, że no to miejsce właśnie raz, że w samochodzie, dwa, że kolejka, taka mała, zabawkowa kolejka jeździ po całym aucie, też na wysokości wzroku i można ją puścić, wystartować i to jest też szalone i wyjątkowe.
<laughs> Tak.
No i w sensie w tym Lost Gypsy było to też właśnie takie, że no właśnie, sporo tego było i to była taka mała, zamknięta przestrzeń de facto, a tyle można było zrobić w sumie i tam chyba
Tak, bardzo napakowana w te rzeczy, bo gdzie się nie spojrzało, to po prostu coś się nas zachwycało. Gdzieś tam naprawdę można było dostać oczopląsu, tak zwanego. No, można tam, myślę, spędzić godziny i nadal znajdować jakieś nowe przedmioty, drobiazgi.
<laughs> do kliknięcia.
Tak. No, miejsce z pomysłem po prostu, nie taka jakaś tak,
Twórczością, kreatywnością jak najbardziej tak, no jest to
niezwykłe miejsce, tak, kawiarnia, stoliki, jakieś tam dekoracje, tylko po prostu coś wow i na pewno warto zajrzeć.
twórcze, kreatywne, poprzemyślane wszystko i te jeszcze w ogóle szalone schodki były, bo tam były narzędzia, części wtopione w beton i tak to ozdobnie zrobione.
Jakieś kluczyki, no właśnie kwestia, co zrobimy z tym, co mamy, tak? Możemy to kisić gdzieś w jakichś pudełeczkach, garażach, a możemy po prostu zrobić z tego użytek, dekorację i no właśnie, tylko ta kreatywność nas ogranicza.
I w ogóle tak gadamy, gadamy, szliśmy w sumie 5 minut, co się okazuje nagrania.
Dobry czas mamy.
Dobry czas i już dotarliśmy nad wodospad. W formie czajnika dla ptaszków. Szybka przesiadka i ruszamy dalej. Tak, skończyliśmy na wodospadzie opowiadać. W międzyczasie zobaczyliśmy malutkie, szalone coś w postaci placu Z czajniczkami. Ktoś to sobie fajnie rozplanował, już tam była tylko informacja, że już chyba od pół roku nikt się tym nie zajmuje, ale generalnie było no ogromna ilość czajników wszelakiego typu, zazwyczaj takich porcelanowych czajniczków do herbatki właśnie. Więc no ktoś miał pomysł, ktoś miał plan, fajnie zaaranżowana ta część, jakby taki kawałek po prostu placu właśnie z motywem czajniczków przy samej głównej drodze, więc parkuje się i można zwiedzać. Kolejno z czajniczków ruszyliśmy dalej w stronę punktów widokowych. Pojechaliśmy w stronę latarni morskiej, w stronę Kaka Point, a dokładniej Nugget Point, tak? Nugget Point, gdzie była właśnie kolejna malutka, klimatyczna, taka sceniczna powiedzmy właśnie latarnia morska.
Latarni.
Kolejno też mieliśmy szczęście, oczywiście dzięki temu, że mieliśmy latarkę, co ja gadam, lornetkę. Dzięki lornetce mogliśmy dojrzeć kolejne stworzonka, których nigdy nie widzieliśmy jakby na wolności. Tutaj w naturalnym środowisku. Wczoraj widzieliśmy właśnie pingwiny, widzieliśmy delfiny. Pingwinów właśnie nie widzieliśmy jeszcze do tej pory, ale teraz właśnie na tym punkcie widokowym Nugget Point były właśnie foki.
Futrzaste foki.
Futrzaste foki, to sprawdziliśmy, bo mieliśmy właśnie taką zagwozdkę, czy to są foki, czy to są lwy morskie. Koniec końców Google tutaj zdjęcia Google'a i po prostu jakby po charakterze tych zwierząt stwierdziliśmy, że to właśnie są futrzaste foki.
Zdjęcia tak. <laughs>
Potem była w sumie informacja o tym, że tutaj z tego punktu można podziwiać futrzaste foki, a wcześniej jechaliśmy linią brzegową od takiego skrzyżowania właśnie w stronę latarni. I lwy morskie są tutaj gdzieś, mogą się...
Jakby przekraczają one chyba drogę, no bo to był taki znak drogowy, prawda, żeby uważać.
Tak, żeby uważać na te lwy morskie, które pewnie mogą się przechadzać i śmigać przez drogę. Tak, więc one właśnie bardziej w tamtych rejonach bardziej sobie lubią wylegiwać, więc tego nie...
Właśnie z tego, co przeczytaliśmy, one preferują takie podłoże piaszczyste, a foczki bardziej na skałach.
Te futrzaste. No właśnie. Tak właśnie to jakoś ten Google nam podpowiedział. No i finalnie faktycznie widzieliśmy te futrzaste foczki. No jeszcze,
Z oddali, co prawda, ale nadal.
ale już nadal, ale lornetka dużo tutaj zrobiła, mogliśmy podziwiać, właśnie były małe foczki i takie dorosłe osobniki. No i też kolejna fajna sprawa, że mogliśmy podziwiać takie kolejne zwierzątka w środowisku naturalnym, więc brakuje nam do kompletu pewnie wielorybów, tudzież Co jeszcze?
Delfinów z bliska lub pływania w ogóle z nimi.
Delfinów z bliska, tak. I jeszcze pingwinów, no bo tu
No i tych pingwinów jest cała masa tak naprawdę, tych gatunków, tak.
różne rodzaje. Kilka gatunków jest właśnie tych pingwinów, właśnie żółte tutaj by miały być żółtookie, właśnie niebieskie są w Timaru.
Są niebieskie, żółtookie.
Tutaj w okolicach Dunedin, gdzie teraz jedziemy, też są jakieś pingwiny, więc jest ich sporo. To jest praktycznie 40 dzień, ponad chyba 40 dni już naszej podróży po Nowej Zelandii. No i praktycznie bardzo intensywnie, że tak no z 5 dni mogę policzyć, że odpoczywaliśmy, czy mieliśmy taki luźny dzień, czy padał deszcz, bo tak no mówimy sobie, że jak będzie padać deszcz, to sobie odpoczniemy, ale w sumie tak jakoś mamy szczęście, że mało, rzadko to dosłownie pada. Więc tak, to tyle. Jedziemy na kemping teraz. Mamy dwie możliwości. Dwa darmowe kempingi przed Dunedin albo w Dunedin zobaczymy, albo jakiś inny płatny. No zobaczymy, czy dopisze nam szczęście, czy znajdzie się dla nas miejsce. Więc Monia sobie świetnie radzi za kierownicą, super się odnajduje też właśnie z takimi dużymi autami pierwszy raz ma do czynienia, tak jak ja, i już trochę kilometrów nastukała tutaj Wanisława, więc już na pewno lepiej go czuje i bezpieczniej śmiga, już czuje go, bo tak?
Chociaż no bardziej problematyczne są nie te rozmiary samochodu, co według mnie sama jazda po lewej stronie. Wiadomo, wyczucie samochodu to jedno, chociaż trasy są bardzo w porządku. No i rzadko kiedy czujemy, że Wanisław jest za duży jak na po prostu dane drogi. No ale bardziej ta jazda po lewej stronie jest bardziej jakby wymagająca, ale super sobie radzimy, żadnej sytuacji takiej niebezpiecznej nie mieliśmy, więc chyba jest okej.
Chwilę. Tak. Na rondzie w lewo się jedzie, jak coś, pamiętajcie. Więc <laughs> zawsze na rondzie w lewo. Tak, w Nowej Zelandii. Nie w Polsce w prawo, pamiętajcie. Nie róbcie,
I nie prosto przez rok.
nie prosto przez rondo. Mimo że nawigacja mówi prosto, to właśnie, żeby was w pole nie wyprowadziła. Tak, jakby ktoś pytał, to spaliśmy dzisiaj na dworcu. Taki mieliśmy darmowy kemping tutaj w Dunedin. I takie to okolice. <laughs> Dzień dobry.
Dzień dobry, moi mili. Dzisiaj zaczynamy w dość niecodziennym miejscu, bo to jest jedyne miejsce na świecie, które jest wpisane akurat do Księgi Rekordów Guinnessa, czyli w sumie jesteśmy na najbardziej stromej ulicy w ogóle na świecie. No jest faktycznie stromo. <laughs> Nie wiem, czy to obraz pokażę. Tutaj akurat po prawej ratują nas schody, ale no wyobrazić sobie, że tutaj idąc ze sklepu i tutaj pod górę z tymi zakupami, no to ja bym podziwiał tych tutaj mieszkańców, bo trzeba mieć no po prostu żelazne, stalowe udy. Ale no faktycznie ulica robi po prostu wrażenie. To tylko jedna zwykła ulica poniekąd, ale jednak kąt nachylenia <laughs> jest tu spory, 19 stopni chyba jest kąt nachylenia tej ulicy, więc no jest to ciekawa atrakcja na mapie Nowej Zelandii. <laughs>